Cichopek i Kurzajewski w pytaniu na śniadanie. Czułe spojrzenia i gesty. Udało się ukryć romans? Zapis relacji. Od dawna w mediach huczało do plotek, że Katarzyna Cichopek czterdzieści litrów i Maciej Kurzajewski czterdzieści dziewięć litrów mają romans. W dniu urodzin aktorki para zdecydowała się oficjalnie ujawnić na Instagramie. Zakochani spędzili urlop w Izraelu. Czas jednak na powrót do pracy. W środę, dziewiętnastego października, Maciek i Kasia po raz pierwszy od coming outu poprowadzili razem pytanie na śniadanie. Zobaczcie zapis relacji na żywo z tego, co wydarzyło się na wizji. Kasia i Maciek potwierdzili związek siódmego października, w dniu czterdziestych urodzin aktorki. Do ujawnienia się popchnęła ich była żona prezentera, Paulina Smaszcz, która w komentarzach pod zdjęciami Kasi z Izraela napisała, że towarzyszy jej Maciek. Następnego dnia para połączyła się na żywo z zagranicy i udzieliła pytaniu na śniadanie krótkiego wspólnego wywiadu, w którym publicznie przyznała się do łączącego ich uczucia. Zakochani mogą liczyć na wsparcie kolegów ze śniadaniówki. Ciepły komentarz pod wpisem pary zostawiła też Joanna Kurska, szefowa porannego formatu T V P. Sielankowe wakacje dobiegły jednak końca i czas wrócić do codziennych obowiązków. Maciek i Kasia po raz pierwszy od ujawnienia się poprowadzili razem pytanie na śniadanie w środę, dziewiętnastego października. Czy zakochani nie mogli się powstrzymać, jak uprzednio, i nie szczędzili sobie czułości w programie na żywo? Specjalnie dla Was Super Express prowadził relację na żywo z programu Pytanie na śniadanie. Zobaczcie w jej zapisie, co się wydarzyło. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski po raz pierwszy jako para prowadzą Pytanie na śniadanie. Zapis relacji. Program Pytanie na śniadanie rozpoczął się w środę, dziewiętnastego października, o siódmej trzydzieści. Sprawdźcie zapis relacji.